Cześć, dzień dobry. Witam Was w podcaście IT i Biznes. Nazywam się Grzegorz Tabor i na co dzień prowadzę trzy firmy, w tym firmę programistyczną, agencję doradczo-rekrutacyjną i SaaS do monitoringu cen konkurencji dla e-commerce. Podcast IT i Biznes kieruję do właścicieli firm oraz menadżerów, którzy na co dzień współpracują w swoich firmach często i dużo z szeroko pojętym IT i chcieliby realizować owe projekty IT bardziej świadomie i skuteczniej. Odcinek szósty. Co zrobić z wiecznie przedłużającym się projektem IT? Z tego odcinka dowiesz się, jakie są najczęstsze powody opóźnień w projektach IT, jak zapobiec tym opóźnieniom i co zrobić, kiedy już takie opóźnienie się pojawiło. Odcinek dedykuję przedsiębiorcom i menadżerom, którzy obecnie są w sytuacji dużego opóźnienia swojego projektu. Tu nie mówimy o opóźnieniu kilkudniowym, tylko o co najmniej kilkutygodniowym, a także osobom, które chciałyby zdobyć wiedzę, dzięki której będą w stanie zapobiec opóźnieniom w realizacji swoich projektów w przyszłości. Zatem nie przedłużając, serdecznie zapraszam do dzisiejszego odcinka. Cześć, dzień dobry. Witam w odcinku numer 6, w którym porozmawiamy sobie na temat opóźnień w projektach IT. W każdym projekcie, czy to IT, czy biznesowym, prędzej czy później może pojawić się jakieś opóźnienie. Uważam, że nie ma z tym problemu, o ile opóźnienie jest niewielkie i da się wytłumaczyć przyczynę jego powstania w sposób racjonalny, a idealnie to już w ogóle, kiedy dało się przewidzieć jego wystąpienie wcześniej, no i udało się też poinformować z wyprzedzeniem. Gorzej, jeżeli to opóźnienie zaczyna się robić coraz dłuższe i dłuższe, a jeszcze gorzej, kiedy wizja końca oddala się od nas już bardzo znacząco, a już najgorzej, kiedy do opóźnienia się przyzwyczaimy i powoli zaczynamy projekt mimowolnie odpuszczać na rzecz innych spraw i poświęcamy coraz mniej czasu, coraz mniej wierząc, że ten projekt rzeczywiście w ogóle zostanie kiedykolwiek ukończony. W tym odcinku pomogę Ci w urealnieniu, skąd opóźnienie się wzięło i jak wyznaczyć nowy termin w sposób bardziej świadomy. Zacznijmy od początku, czyli od ustalenia, jakie są najczęstsze powody opóźnień. Zapytałem kilka osób, część bardziej z IT, część bardziej z biznesu i wyłoniłem takie 7 najczęściej powtarzających się powodów opóźnień. Oto one. Powód numer 1. Niedokładnie określone wymagania na starcie projektu. Czyli to jest taka sytuacja, w której biznes czegoś nie powiedział albo IT o coś nie zapytało, ale finalnie kończy się to tym, że nie wszystkie oczekiwania zostały zebrane i uwzględnione przy szacowaniu czasu realizacji. Powód numer 2. Błędy w komunikacji lub duże opóźnienia w komunikacji. Czyli tutaj chodzi o sytuację, w której można byłoby o coś dopytać dla przyspieszenia realizacji prac, no ale nie dopytano. To też sytuacja, w której osoba prowadząca projekt po stronie biznesu nie miała możliwości na przykład odpowiedzieć czy podjąć jakiejś decyzji w rozsądnym czasie.
Powód numer 3. Uwzględnienie zakresu prac, który finalnie okazuje się nie w porządku dla osób, dla których budowany jest projekt. Czyli tutaj taka klasyka, że buduje się coś, co tak naprawdę nie jest tym, czego oczekują użytkownicy końcowi i coś, co wychodzi niestety dopiero na etapie finalnego odbioru, czyli teoretycznie projekt jest oddany terminowo, no ale z biznesowego punktu widzenia nie może działać tak, jak został oddany, bo nie spełnia swojej biznesowej funkcji, swojej biznesowej roli. Powód numer 4. Zwiększanie zakresu projektu w trakcie jego trwania bez zmian w harmonogramie oraz zmiany wymagań w trakcie trwania projektu. To jest moment, w którym w trakcie trwania prac wychodzą nam nowe wątki, które należy uwzględnić i których ktoś nie uwzględnił bądź nie sprawdził, na ile one wpływają na harmonogram. I to szczególnie tyczy się takich sytuacji, kiedy pojawiają się małe zmiany do wykonania, ale które po zsumowaniu tworzą całkiem pokaźny zakres prac do realizacji. Powód piąty. Niedokładne estymacje w projekcie. Mam tutaj na myśli to, że czas trwania projektu został oceniony na przysłowiowe oko, bądź na podstawie wcześniejszych doświadczeń, ale bez spisanego zakresu prac, czyli na zasadzie pracy zwinnej. I praca zwinna jest super, ale pod warunkiem, że mamy jakiś plan podstawowy, do którego zawsze możemy wrócić. I tu jako drugi przypadek podałbym również sytuację, w której zakres prac został spisany, natomiast estymacje okazały się po prostu za małe czy niedokładne i tego czasu zwyczajnie potrzeba będzie więcej na ich realizację. Powód numer 6. Pojawiające się ciągłe błędy na etapie oddawania projektu. Tu mówimy o sytuacji, w której projekt jest oddawany terminowo, ale jako klient, jako przedstawiciel biznesu wchodzisz i nie działa. Coś miało działać według jakichś określonych ustaleń, ale nie działa w ten sposób lub co gorsza, po prostu pojawiają się techniczne błędy, które powinny zostać wyłapane już na etapie testów. Gorszy wariant to taki, gdzie oddawany projekt jest co najmniej kilka, czasem nawet kilkanaście razy i za każdym razem podobne bądź nowe, ale jednak błędy uniemożliwiają cały czas odbiór tego projektu finalnie. Powód numer 7. Partner okazał się nierzetelny. I to najzwyczajniej w świecie sytuacja, w której jedna bądź druga strona z jakiegoś powodu nie była dla siebie rzetelna na etapie czy to wstępnych rozmów, czy na etapie sprzedaży, niezależnie czy to celowo, czy niecelowo. Jak widzisz, powody są dość zróżnicowane i co ciekawe, perspektywa osoby wygłaszającej dany powód jest oczywiście bardzo ważna. Możesz się domyślić, które powody były bardziej zgłaszane przez osoby, powiedzmy, bardziej z IT, bardziej techniczne, a które powody były zgłaszane bardziej przez osoby biznesowe. Ale niezależnie jak na to spojrzymy, opóźnienie jest opóźnieniem i niezależnie kto ma jaką opinię, obu stronom powinno zależeć na zminimalizowaniu jego negatywnych skutków a także na tym, aby projekt finalnie zrealizować. I tym oto sposobem przechodzimy do drugiej części odcinka, która odpowie nam na tytułowe pytanie, co zrobić z wiecznie przedłużającym się projektem IT. Na początek trzeba zebrać wszystkie fakty. I tak naprawdę niezależnie, czy reprezentujesz stanowisko odpowiedzialnego za odbiór projektu, czy za jego realizację, powinieneś bądź powinnaś świadomie zacząć od siebie i analizy swojego podejścia do projektu. To znaczy, nie ma sensu obwiniać już od razu drugiej strony, lepiej zastanowić się, czy po naszej stronie na pewno wszystko gra. I żeby sobie to ułatwić, to przygotowałem takie 5 kluczowych pytań, które bardzo łatwo sprawdzą, czy faktycznie twoje zaangażowanie w projekt było ok. Pytanie numer 1. Czy poświęcam temu projektowi wystarczającą ilość czasu? Pytanie numer 2. Czy i z jakich powodów blokowałem bądź blokowałam jakieś etapy prac, na przykład swoją niedostępnością lub brakiem konkretnej decyzji czy feedbacku? Pytanie trzecie. Czy prowadzę sprawną komunikację z partnerem po drugiej stronie? Pytanie numer 4. Bardzo ważne. Czy wiem, czego dokładnie brakuje do finalizacji projektu i uwaga, czy zostało to spisane? I punkt piąty, czy pytanie numer 5. Czy mój partner wie tak samo jak ja, czego brakuje do finalizacji projektu? I tak naprawdę te 5 pytań pozwoli Ci ocenić, czy projekt jest na właściwym priorytecie u Ciebie, czy poświęcasz na niego odpowiednią ilość czasu, czy wiesz, co dokładnie jest projektem i czego brakuje do jego sfinalizowania oraz czy Twoja komunikacja z partnerem IT zarówno pod kątem szybkości, jak i rozumienia Twoich potrzeb jest w porządku. Jeżeli po zadaniu tych pytań czujesz, że masz za mało czasu, to postaraj się uwzględnić w swoim kalendarzu blok na codzienną komunikację i weryfikację postępu prac. Te dwie czynności, ale spróbuj tak zorganizować swój czas, swój kalendarz, aby móc je robić codziennie. I w zależności od wielkości projektu to powinno być od pół godzinki do godziny, w trakcie których właśnie ogarniesz tą komunikację i wskażesz szybko feedback, czego jeszcze brakuje albo co jeszcze nie działa poprawnie. Jeżeli czujesz, że komunikacja idzie topornie, to ustal ze swoim partnerem możliwość realizacji wspólnych tak zwanych daily, czyli takich krótkich spotkań wraz z całym zespołem, albo chociaż komunikację tekstową przez WhatsAppa czy popularny w IT komunikator Slack. Tutaj uważam, że powinniście ograniczyć jak najbardziej barierę komunikacji, więc im luźniejsza ona będzie, tym szybciej przekazywany będzie feedback w obie strony. Tutaj od razu przestrzegam, że nie chodzi mi o to, żeby przekazywać sobie WhatsAppem czy Slackiem jakieś zadania do realizacji. Bardziej zdarza się czasami na etapie realizacji projektu, że jedna ze stron chce o coś dopytać tej drugiej i to naprawdę powinno się dziać z jak najmniejszą barierą komunikacji.
Jeżeli czujesz, że problemem są ciągle pojawiające się błędy na etapie odbiorów, poproś bądź zleć przygotowanie scenariuszy testowych, o ile jeszcze ich nie masz, tak aby kryteria odbioru projektu były powiązane z przejściem tych scenariuszy testowych. Jeżeli masz te scenariusze, to sprawdź, czy są one na pewno aktualne i właściwe do aktualnej wersji projektu. I to szczególnie pomocne w momencie, kiedy pojawiają się błędy i które są potem poprawiane, ale na ich miejsce przychodzą kolejne błędy i tak w kółko, to scenariusze testowe pozwalają w pewien sposób przygotować jasną checklistę tego, co powinno i w jaki sposób działać. I taka checklista to jest, w ogóle checklisty w biznesie są bardzo popularne i w projektach IT też warto, szczególnie w kontekście takich odbiorów, je stosować. Ok, zadałeś bądź zadałaś sobie pytania, wszystko przeanalizowane, co było do poprawy po twojej stronie jest poprawione, czas na odbiór projektu i priorytet na projekt jest nadany, zatem pora porozmawiać z naszym partnerem, który domyka ten nasz projekt w kroku numer 2, powiedzmy w takim po prostu kolejnym kroku. I do takiej rozmowy warto się oczywiście przygotować i odpowiednio nastawić. I zacznę tutaj od tego nastawienia. Bo często opóźnienia powodują frustrację, różne wątpliwości, natomiast należy nastawić się na to, że obie strony chcą tą sytuację rozwiązać polubownie i są na to nastawione, tak żeby po prostu ograniczyć te negatywne emocje, które się mogą pojawiać. Czyli musisz przyjąć założenie, że obie strony faktycznie chcą tą sytuację polubownie rozwiązać. I tu naprawdę nic nie daje takie wzajemne oskarżanie się, kto zawinił, bo na tym etapie należy urealnić, i to jest <laughs> moje ulubione słowo, i jak się okazało, jest w języku polskim, i to urealnienie jest naprawdę ważne, zatem trzeba właśnie urealnić, gdzie jest problem i go rozwiązać. Problem czy problemy, bo często opóźnienia wynikają z kilku problemów. I na to spotkanie z twoim partnerem IT czy z twoim zespołem IT należy się przygotować w formie krótkiej notatki. I teraz tak, po pierwsze, trzeba przygotować naszą analizę sytuacji i co poprawiamy po naszej stronie, jeżeli takowe rzeczy zostały zidentyfikowane. Jeżeli czujemy, że wszystko robimy ok, to też warto sobie to przygotować, czyli zapisać, że faktycznie odbieramy zadania, że poświęcamy czas na realizację projektu i że jesteśmy dostępni do komunikacji. Te trzy rzeczy. Tak, żeby to też zakomunikować jasno drugiej stronie, że my jesteśmy gotowi do tego, żeby współpracować. Po drugie, należy przygotować sobie, co według ciebie jest problemem w realizacji projektu i powstałego opóźnienia, czyli taki powód, powody, które ty zauważasz, bo druga strona, będąc w pośpiechu, mogła coś przeoczyć i jeżeli ty to sobie spiszesz, to dużo łatwiej będzie ci o tym rozmawiać.
Po trzecie, co zostało jeszcze według Ciebie do dokończenia projektu? I tutaj idealnie w ramach mierzalnych kryteriów odbioru. Mierzalnych, czyli takich spisanych i takich, które osoba niezwiązana z projektem po krótkim wprowadzeniu będzie w stanie wykonać. Czyli tutaj mam na myśli to, że to jest kryterium na przykład możliwość zalogowania się do systemu, kryterium na przykład przypominając hasło otrzymuję maila o określonym wzorze, szablonie wraz z linkiem po kliknięciu, w który hasło mogę zmienić, robiąc to, to, to i to. Czyli to są takie trochę opisy zadań, ale trochę też kryteria właśnie odbioru, żeby one były jak najbardziej mierzalne i zrozumiałe dla osoby, która w projekcie nie siedziała do tej pory, w cudzysłowie siedziała. I jeżeli projekt był dobrze prowadzony, to takie kryteria powinny być spisane albo per etapy, albo per zadania, albo per jedno i drugie. Natomiast jeżeli tego nie ma, no to jest to najwyższy czas, żeby to nadrobić. Po czwarte, przygotuj sobie w tej notatce taką propozycję sposobu feedbackowania. Mam tutaj na myśli to, że dobrze jest ustalić, w jaki sposób będziemy weryfikować te postępy prac i jak będziemy to robić wspólnie wraz z naszym partnerem. I uważam, że należy sobie też w ramach tej notatki przygotować jako punkt piąty nowy termin i terminy pośrednie. Czyli uważam, że tutaj na cały projekt, czyli tą, nazwijmy to resztę projektu, która jest do domknięcia, warto ustalić jakiś nowy termin końcowy, żeby mieć jakiś punkt odniesienia w czasie, ale bardzo ważne jest też ustalenie terminów cząstkowych i tak zwane częste dema, gdzie weryfikujesz czy to samodzielnie, czy z całym zespołem, czy na przykład z project managerem tego zespołu realizację zadań i czy one faktycznie spełniają twoje kryteria odbioru. Wtedy takie demo w dużym skrócie powinno wyglądać tak, że faktycznie macie określone scenariusze testowe, przez które wspólnie przechodzicie i domykając dany mikroetap czy mikroczęść projektu, po prostu sprawdzacie, czy ona jest ok, odhaczacie to wspólnie, tak jak wspomniałem, czy wraz z zespołem, czy z project managerem tego zespołu i faktycznie urealniacie, że idziecie do przodu i że to faktycznie idzie ok i że ten nowy termin końcowy nie jest zagrożony. Ok, jesteśmy przygotowani i przychodzi moment przeprowadzenia spotkania. Tutaj zalecam naprawdę spokój i nastawienie na osiągnięcie rezultatu, jakim jest zakończenie prac. I teraz tak. Samo spotkanie powinno mieć agendę, która pozwoli każdej ze stron przedstawić swoje racje, no i pozwoli na podsumowanie spotkania i zawarcie kompromisu i realizację prac.
Ważną kwestią w trakcie spotkania jest zapytanie partnera IT, jakie on widzi propozycje rozwiązania, a także jaki zakres prac według niego został do dokończenia. I to jest naprawdę ogromnie ważne, bo to pokaże Ci, czy na projekt i na to zakończenie projektu patrzycie tak samo. I to raz jeszcze podkreślam, to jest bardzo ważne, aby tutaj nie było wątpliwości ani jakichkolwiek w cudzysłowie rozjazdów w wizji tego, jaką wy macie wizję, czy jaką ty masz wizję do zakończenia projektu, kontra jaką wizję, czy jaki zakres prac widzi do zakończenia twój partner IT. Jeżeli na tym etapie się nie zrozumiecie, jeżeli na tym etapie powstaną wątpliwości, no to niestety, ale to się po prostu nie uda. I teraz tak, spotkanie się zakończyło i tutaj z doświadczenia wiem, że są możliwe chyba trzy sytuacje tak naprawdę. Bo tak, sytuacja numer 1. Dogadacie się, czyli po prostu coś nie zagrało, ale macie zawarty kompromis, po obu stronach są dojrzali partnerzy i wszystko kończy się happy endem, bo obie strony dały sobie priorytet na realizację tego projektu, zaalokowały czas właściwych osób na realizację pozostałych prac, na odbiory tych prac, wyznaczyły kryteria odbiorów, no i jest bajka, temat idzie do przodu, jest okej. Może pojawić się sytuacja druga, czyli pogadaliście, po spotkaniu wygląda, że wszystko jest okej, ale finalnie te ustalenia nadal nie są uwzględniane, projekt nie do końca idzie do przodu i mimo chęci na początku tych rozmów stoicie w miejscu albo poruszacie się do przodu nieznacznie, czyli po prostu niezgodnie z tymi ustaleniami, to bardzo, bardzo ważne. I sytuacja trzecia, która może się wydarzyć, to pogadaliście i po prostu nie dogadaliście się, albo partner IT powiedział, że nie ma czasu na realizację waszego projektu w tym momencie, albo ma jakieś sytuacje kryzysowe, albo cokolwiek innego, no ale finalnie się po prostu nie udało i z grubsza wiecie, że się po prostu nie dogadaliście. I teraz tak, jeżeli będzie sytuacja numer 1, to naprawdę super. I w ramach tej sytuacji dbaj wtedy tylko o stały feedback z twojej strony, odhaczaj kryteria odbioru, które są spełnione i po prostu tak, z taką pełną dynamiką doprowadź wraz z twoim partnerem IT do zakończenia projektu, bo czuć, że macie wtedy po obu stronach faktycznie dojrzałe osoby, które faktycznie ten projekt doprowadzą do końca i dbajcie tylko o komunikację, o dobry feedback i naprawdę będzie ok. Jeżeli natomiast jest to jedna z tych dwóch ostatnich sytuacji, czyli ta sytuacja numer 2 lub numer 3, to niestety, ale no, z doświadczenia wiem, że oszukiwanie się samemu, że dobra, dam jeszcze jedną szansę i potem jeszcze jedną i jeszcze jedną, ile ich tam jeszcze będzie trzeba, to niestety sprowadza się do bardzo, bardzo, bardzo niskich szans zakończenia projektu niestety pomyślnie.
I w takim wypadku to też się niestety zdarza, że trzeba pomyśleć o tym, jak te straty zacząć minimalizować, to znaczy, no co, czy ten projekt porzucić, czy może go przenieść do innej firmy. To też tak naprawdę w zależności od tego, jak bardzo te prace są zaawansowane, bo jeżeli to jest dopiero początek projektu, to czasem zamiast go przenosić do jakiejś innej firmy, warto go po prostu już odpuścić. No ale jeżeli ten projekt był na zaawansowanym etapie prac, no to warto się też zastanowić, czy go przypadkiem nie przenieść do innej firmy. I tutaj, no niestety, trochę trzeba pogodzić się z powstałą stratą, trzeba też porozmawiać z tym partnerem, w jaki sposób to rozwiązać, ale czasem naprawdę lepiej tak, niż tą stratę jeszcze pogłębiać kolejnymi próbami, w których widać, że po prostu ta współpraca nie idzie do przodu i po prostu nie pójdzie. Lepiej sobie urealnić to też w takiej sytuacji, że ona nie pójdzie dalej, niż gdzieś tam się oszukiwać, że a nuż się uda, a nuż się coś zmieni. Zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka, zatem krótkie podsumowanie. Najczęstsze powody opóźnień w projektach IT to niedokładnie określone wymagania na początku projektu, błędy i opóźnienia w komunikacji, niezgodność zakresu prac z oczekiwaniami użytkowników końcowych, zmiany wymagań w trakcie trwania projektu bez uwzględnienia wpływu na harmonogram, niedokładne estymacje czasu potrzebnego na realizację, ciągle pojawiające się błędy podczas oddawania projektu, nierzetelny partner realizujący projekt. W przypadku opóźnień analizę sytuacji zaczynamy od siebie. Zadajemy sobie kluczowe pytania, czy poświęcam projektowi wystarczająco dużo czasu, czy blokowałem jakieś etapy prac i ewentualnie dlaczego, czy komunikacja z partnerem z mojej strony jest sprawna, czy wiem, co dokładnie brakuje do finalizacji projektu i czy partner jest świadomy tego, czego brakuje do finalizacji projektu. I praktyczne rozwiązanie na poprawę sytuacji, jeżeli się w takowej znalazłeś bądź znalazłaś, to tak, po pierwsze, utrzymywanie mierzalnych kryteriów odbioru projektu. Po drugie, przygotowanie scenariuszy testowych, aby uniknąć ciągle pojawiających się błędów. Po trzecie, blokowanie czasu w kalendarzu na codzienną komunikację i weryfikację postępu prac. Po czwarte, dawanie jak najczęstszego feedbacku dla zespołu. Po piąte, organizacja jak najczęściej demo projektu z całym zespołem bądź z project managerem tego zespołu. W ostateczności, jeżeli partner nie jest w stanie sprostać wymaganiom, rozważ przeniesienie projektu do innej firmy, aby uniknąć dalszych strat czasowych i finansowych. To już koniec dzisiejszego odcinka. Bardzo dziękuję za jego wysłuchanie. Jeżeli ta wiedza była dla Ciebie pomocna bądź zainspirowała Cię do jakiegoś działania, serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego podcastu w miejscu, gdzie go aktualnie słuchasz. Jeżeli masz aktualnie problemy z odbiorem projektu IT i chciałbyś bądź chciałabyś o nich porozmawiać, serdecznie zachęcam do kontaktu. Moje dane kontaktowe są w opisie do tego odcinka.
I jak zwykle dla wytrwałych spoiler, o czym będzie kolejny odcinek. Tym razem pogadamy o tym, czym jest code review, czyli taki proces weryfikacji kodu i jak dbanie o jakość kodu wpływa na stabilność i bezpieczeństwo Twojego biznesu. Raz jeszcze serdecznie dziękuję za odsłuchanie dzisiejszego odcinka i do usłyszenia w przyszły wtorek. Cześć!